Witam, w dzisiejszym odcinku opowiem Wam, jak sprawnie i szybko, bez yy, kłopotów yy, skompletować umyjnik. Więc zaczynamy od, najpierw od tych, uważam ja, największych napojów, litrażem. No i też ilościowo, jeśli chodzi o zgrzewki, tak? Logiczne, że tam na jakieś dwa żywce mineralne nie będę, od tych żywców nie będę zaczynał tam jakichś warstw, na to się kiepsko układa inne napoje. Patrzymy, czy na przykład mam jakieś dodatki, czy Nestle. No, jak nie, no to dobra jest też ta kola zero osiemdziesiąt pięć, jak jest chuj tych zgrzewek, można ładnie zrobić tam, że tak ja to nazywam, platformę na późniejsze warstwy. Mówić, że będziemy to tak nazywać. Yy, no i co potem? A, yy, też jeszcze są butelki szklane, tak jak Tarczy czy Tymbark.
Albo Pomodoro.
Albo Pomodoro. Pomodoro jest dosyć stabilną konstrukcją, ufam trochę tym szkło. Yy,
Darczyny też ufasz?
no tak.
Darczyny są spoko, jak się dobrze ułoży.
Tak, są, ale to kurczę musi być dobrze ułożone, tak, przez doświadczonego magazyniera, a nie tam jakiegoś
No. Filipka nie
filmika, że mu się to wysypuje dwa razy, zanim on dojedzie do danej, do danej kierownicy. Tak, warto stosować też, yy, nie bójmy się te, tego stosować, ja to podkreślam od lat, jak jeżdżę na szkolenia po Polsce i po Europie. Nie bójmy się stosować ludzie podkładek kartonowych, nie bójmy się. Stosujmy te podkładki, ja nawet jak y, mam yy, ten, po dwa, ten, po dwie zgrzewki yy, te coli, jedna obok drugiej, też kładę podkładki, jak na wierzch mam postawić tam jakąś cytronetę czy coś. Nie bójmy się tego używać.
Mhm, mhm.
Tak samo folii stretch. Ta pierwsza warstwa przynajmniej tych napojów mogłaby być zastreczowana dla stabilności w zakrętach. Yy, tutaj ten kierownik zmiany Irek mówi, pamiętajcie o sile odśrodkowej. Jak jeździcie wózkiem elektrycznym, tak? Tutaj mamy teraz dużo, no, paru nowych chłopaków się uczą na tym wózku, jak Filip i ten młody Mateusz. Moim zdaniem to nie jest trochę wskazane, bo, no, bo można kogoś zrobić kaleką, tak? A ja...
Ty też się kiedyś uczyłeś.
No też, ale...
Ja też się kiedyś uczyłem.
Ale to ten... Yy, będziesz płacił rentę mi do końca życia, jak mi nogi przed, jak ci młody przetrąci nogi, myślisz, że ci będzie płacił rentę?
Nie. Nie. Ja jestem szybki jak ważka. Tylko widzę, że coś na niej podjeżdża, to cyk w bok i...
No tak trzeba, no.
I mnie nie ma.
Warto tu obserwować starszych, doświadczonych pracowników, takich jak yy, Krzysztof Bajerowski, tak? Czy Jacek, yy, Ewa, yy, Szymon na przykład, przy kompletacji magazynów.
Szymon. Edward.
A jeśli komuś się nudzi i nie ma, yy, nie ma z kim, z kimś kontaktu, warto pójść na papierosy z Edwardem. Też można wykręcić ładne wyniki na wydajności z Edwardem.
Są różne sposoby, tak? Trzeba też pamiętać, że, że palety do wadingu, tak? Zawsze musi być to mocna, dobra paleta, niepołamana. No i przede wszystkim yy, no kolor niebieski, tak?
Wiadomo.
Kierownik Grzegorz tam nakazał żadnych yy, wymiennych palet zwrotnych.
Dobra, to już napoje mam zebrane. I, i co potem?
No i później wjeżdżamy na jakieś, yy, warto zobaczyć, czy, czy są tam jakieś, yy, są często góralki, są te batony, dosyć fajnie się układa te kartony.
Ile na warstwę się mieści góralków?
dwanaście.
dwadzieścia, siedemset dwadzieścia sztuk.
Aha, dobra, to się wytnie.
<laughs>
<laughs> Ten, to się wytnie. No ja zawsze zaczynam od właśnie góralków, chyba że jest jeszcze Prince Polo i jeszcze fajnie, jak to jest tam.
A Prince Polo ile na warstwę się mieści?
Yy, szczerze ci powiem, że nie wiem, bo ja biorę, no ale ja zawsze biorę w kartonach po osiem pakowane.
dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt. Rozumiem, no.
Tak, zawsze staram się brać.
Ile kartonów na warstwie? dziesięć.
Na palecie dziesięć wchodzi?
No.
Myślałem, że więcej. I tego, no. No i ja zawsze te Prince Polo na tych, tych rozkładam na płasko.
Pokaż jeszcze raz, jak na płasko.
Na płasko.
No.
I później możemy też yy, dopierdzielić te Seven Daysy, nie?
Zwilż sobie może usta, bo chyba ci zaschło, co od tego gadania?
I tego. No, no i tak by to wyglądało, nie? Ludzie, powiem wam w skrócie, jak do szympansów.
I... Y, nie, jeszcze nie skończyliśmy. I jak wtedy wygląda y, na przykład rekontrola takiego zlecenia?
No podjeżdżamy.
Bo to jest jeszcze aspekt, który mnie bardzo interesuje.
Yy, tak, ogólnie mamy od tego bardzo wykwalifikowanych specjalistów, takimi jak jest na przykład Ewa. To jest wykwalifikowany, starszy, doświadczony pracownik. Yy, ta osoba zajmuje się rekontrolą, weryfikuje w szczególności towary objęte akcyzą, tak? O, tutaj wiadomo, czyli alkohol, tytoń, papieros. Ta osoba właśnie przelicza to, no i osoba rekontrolująca taki wading zwraca uwagę, już to musi być doświadczona osoba, bo wie co mniej więcej czego ile jest objętościowo, jak zwróci uwagę na palecie i sprawdza, rzuca okiem, czy się wszystko zgadza. No i klikając tą rekontrolę, tu trzeba zwrócić się do młodszych, niedoświadczonych pracowników, że klikając rekontrolę i klikając kartę danego pracownika, często wybija nas na inną dyspozycję i możemy komuś tą dyspozycję niechcący zrekontrolować. Albo
Mów, mów.
Albo właśnie tam ta kontrola pokazuje się nam w komputerze, w systemie mamy w kontroli wydania, tak?
Mhm.
Trzeba zwracać uwagę na numer znajdujący się na dyspozycji. To jest numer, tak jest, numer zamówienia.
Tak zwany numer zamówienia, tak?
On znajduje się na środku kartki, na samej górze w nawiasie. Sprawdzamy tylko trzy ostatnie cyfry. Jeśli to się nam zgadza, klikamy zakończ rekontrolę. Jeśli potrzebujemy daną ilość naklejek, klikamy daną liczbę naklejek, zamykamy, podchodzimy do drukarki, oklejamy nasz towar, nasze palety czy kartony zbiorcze, odkładamy do odpowiedniego boksu i, no i przystępujemy do dalszego, do dalszej kompletacji. Zacieramy rączki, że nasze statystyki rosną.
Bardzo ładnie.
Tak?
Bardzo ładnie. Czy chciałby pan jeszcze w tym odcinku coś dodać?
Nie, ale jeszcze raz apeluję do młodych, stosujcie podkładki. Naprawdę nie bójcie się tego robić, stosujcie podkładki, pytajcie doświadczonych, szczególnie tutaj w Gdańsku. Takim moim mentorem był Ireneusz. On mnie wszystkiego nauczył, szkolił tutaj w tej firmie. Nie bójcie się stosować strecza podkładek moich, bo to nie jest wstyd, jak pozbierasz wysoką paletę i ją zastreczujesz, a kolega nie. Nie, to nie jest wstyd, to nie jest siara. Proszę tego używać, to jest po to to jest, tak? Dobra, dziękuję. To wszystko ode mnie na dzisiaj.